Najsłynniejszy pościg świata.
Nasz zbieg nazywa się Richard Kimble. Łapcie go. Dobra, mamy go. Nie zabiłem swojej żony. Nic mnie to nie obchodzi.
Tommy Lee Jones, Harrison Ford. Ścigany. Jutro o 22 w TVN.
Czym będzie zajmować się firma?
Robotami.
Budowlanymi, remontowymi? A, twój PKD. Zabawki i edukacja.
Na starcie firmy pomoże Ci księgowy i ekspert na wideo. I bonus na łatwiejszy pierwszy rok. ING, twój asystent w zakładaniu firmy.
Dzień dobry! Dulcobis wspiera naturalny rytm pracy jelit, przynosząc ulgę w zaparciach o poranku. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To normalne, że czasem trzeba odświeżyć salon.
Wtedy warto sięgnąć po pożyczkę gotówkową Banku Millennium. Weź pożyczkę Millennium w apce i wybierz raty dopasowane do Twoich potrzeb. RRSO 11,23%. Bank Millennium.
W Dolinie Noteci jak nikt rozumiemy psie potrzeby. Właśnie dlatego w naszym sklepie internetowym znajdziesz wszystkie nasze produkty. A to po to, by twój przyjaciel zawsze miał swoją ulubioną karmę. Prosto, szybko i przyjemnie. Z dbałością o każdy detal. Wprost do łap własnych. Bo my psy zasługujemy na to, co najlepsze. Dolina Noteci. Więcej niż karma.
Dzień dobry bardzo w Radiu Z.
Z pozytywną energią. Pełni szczęścia. Spontaniczni. Z ulubioną muzyką. Przez cały dzień. W dobrym towarzystwie. Z nadzieją na wygraną.
Dla każdego!
Radio Z. Słuchaj razem z nami.
Codziennie od rana do wieczora.
Poczuj lato, poczuj swoją aurę. W Sinsay znajdziesz super trendy w super cenach. Odkryj letnie nowości dla całej rodziny od 9,99. Kupuj tak jak lubisz w sklepach stacjonarnych i aplikacji Sinsay.
Wow! To jest o wiele więcej niż się spodziewasz. Tyle radości z imprez w ogrodzie i mega oferta mody letniej w tak korzystnych cenach. Tylko teraz, tylko do wyczerpania zapasów i tylko w KIK. KIK. Więcej niż się spodziewasz.
Ale ruch, jeszcze alergia.
Wrzuć na luz, wzięliśmy Allegrę. Allegra nie zaburza koncentracji, więc to oczywisty wybór. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Skoro miłość pisze się razem, to i odwagę dzieli się na dwoje. Weźmiemy ślub?
Tak.
Działaj odważnie z bankiem PKO SA, tym z żubrem. Bank PKO SA.
Bezpieczeństwo mojej firmy w sieci? Mam od tego Orange. Wsparcie IT? Mam od tego Orange. Technologia?
Masz od tego Orange. Wybierz internet firmowy, a do tego smartfon Samsung. A my 12 rat bierzemy na siebie. Orange tu jest.
Zjadłbym coś.
Ja jestem full.
You've got that look that I never can describe.
Dasz gryza?
Przecież nie chciałaś.
No ale dasz gryza.
Skąd my to znamy? Na szczęście w Stop Cafe możesz wybrać dwa hot dogi i napój za jedyne 15,99 z kuponem w aplikacji Orlen Vitay.
Masz. Wziąłem dwa w zestawie.
Z belgijskim. A twój?
Barbecue śliwka.
Dasz gryza? Dasz łyka.
Orlen. Stop Cafe.
A musimy jechać do mamusi?
No tak, ale najpierw mamy paczki do wysłania, rachunki do zapłacenia, gotówkę do wypłacenia, starter do kupienia.
Kochanie, to może ja się wszystkim zajmę, a ty pojedź do mamusi.
Okej.
Dużo spraw? Załatw to w Żabce. Teraz wyszukaj w aplikacji Żabka Game Pass Ultimate na jeden miesiąc. Podczas zakupu w sklepie zeskanuj aplikację Żabka i zgarnij dodatkowy miesiąc gratis.
Wszystko ogarnąłem.
O, to możemy jutro zaprosić mamusię do siebie.
Żabka. Uwolnij swój czas.
Weź udział w loterii Sera Favita od Mlekowity. Do wygrania 30 tysięcy złotych i setki nagród natychmiastowych. Szczegóły na loteriafavita.pl.
Teraz w Agacie do 40 rat 0% ze spłatą od września. Albo 100 zł rabatu od razu za każdy wydany 1000. Albo wow! Kupując szafy modułowe Adbox otrzymasz zwrot VAT na kartę podarunkową. Zyskaj do 2000 zł.
To nie magia, to lek Magne B6 Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tango i Cash. Ci dwaj gliniarze doprowadzają mnie do obłędu.
Tango i Cash. Dziś o 22 w TVN. Apetyczny nowy sezon.
Jaka jest Magda Gessler? Jest ikoną. Księżniczką.
Nie.
Królewną.
Nie. Magdą.
Excellent. Tylko w jej kuchni tak szczere gwiazdy.
Będziemy gotować, dementować.
Byłam w sądzie 15 razy. Trochę drżałam.
Zauważyłem.
I reagować walką z hejtem.
Siedziałem w amerykańskim więzieniu.
Zapraszam.
Magda gotuje internet. Nowy sezon. Od niedzieli o 11:30 w TVN.
Granatowy garnitur jest gwarancją elegancji. Do tego jedwabne szelki.
Stop, stop, stop. Grzesiu, coś ty się tak odpicował. Przecież my tu gramy wielki mecz charytatywny. Ja wiem, że poprowadzisz ze mną te wydarzenia, ale jeszcze musisz wyjść i strzelić parę goli. Nie będziesz dzisiaj Mariano Italiano, bo my gramy z Francją.
Z Francją gramy?
Tak.
Francja, elegancja. Zapraszamy na wyjątkowy mecz Polska-Francja z udziałem gwiazd sportu.
Gramy na rzecz Fundacji TVN, więc Bądźcie z nami!
wszyscy wygrywają.
Mecz Gwiazd. W sobotę 7 czerwca o 16:00 w TVN.
Nowy Multistyler Dyson Airwrap ID oferuje nieograniczone możliwości stylizacji dla każdego rodzaju włosów, bez uszkodzeń termicznych. Testuj dowolne urządzenie Dyson do stylizacji włosów przez 30 dni.
Libre, the original eau de parfum, and L'Eau Nue, the new alcohol-free fragrance Yves Saint Laurent.
Internet? Zrezygnowałam. Teraz mam najszybszy światłowód od Orange i nie płacę abonamentu przez rok. Tak o!
A do światłowodu telewizja.
Aż 206 kanałów.
Zmień internet na Orange Światłowód z telewizją. Abonament 0 zł przez rok. Tak o, bo Orange tu jest.
To są nasze młode wilki. Dbają o swoje pasje, swoje sprawy i o relacje w stadzie. Chcą same podejmować decyzje. Otwórz młodym wilkom konto 3x0 w bankach spółdzielczych SGB.
Odkryjmy to, kim naprawdę jesteśmy i chodźmy zobaczyć, poczuć i doświadczać rzeczy jak nigdy wcześniej. Z nową Naturellą, która chroni Cię jak nigdy dotąd. Jej nowa warstwa wchłania wilgoć do 2 razy szybciej, żebyśmy mogły czuć się czysto i świeżo w każdej chwili jak nigdy wcześniej. Naturella. Żyj w zgodzie z własnym rytmem.
3 na 4 kobiety twierdzą, że to najlepsze serum, jakiego używały. Innowacja. Serum Revitalift Laser z peptydami, kwasem hialuronowym i witaminą C. Serum 3 w 1. Redukcja zmarszczek, ujędrnienie i wyrównany koloryt. Serum Revitalift Laser od L'Oréal Paris.
A co jeśli wybiegnie nam na drogę? Sarna, łoś, dzik.
Dzik?
Dzik!
Naprawę mam w pakiecie w PZU.
A meteoryt?
Raczej też mam w pakiecie.
Z PZU Auto zyskujesz szeroki zakres ochrony i asystans w pakiecie.
Odkryj Derkos. Eliminuje do 100% widocznego łupieżu już po pierwszym myciu, chroniąc przed nawrotami do 6 tygodni. Derkos, marka dermokosmetyczna, najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce przeciw łupieżowi.
I wear all these fancy clothes. Drive a big fine car now. Oh yes I do. I'm Mr. Big Stuff. Just like you say I am, I'm Mr. Big Stuff. I'm not hard up for love.
Dacia Bigster. Przetestuj podczas Bigster Days od 6 do 31 maja.
Gdy poszukiwania idealnego prezentu nie mają końca, to wiesz, że
czas na Hebe.
I inspiracje na dzień mamy. Wybieraj kosmetyki do pielęgnacji twarzy do 40% taniej lub wyjątkowe zapachy w super cenach. Hebe.
Łatwo się zagapić, gdy w T-Mobile na kartę masz więcej gigabajtów niż potrzebujesz. A może korzystaj rozsądnie? Odłóż na chwilę telefon. Dołączasz?
Galaretki Winiary. Zrób wrażenie. Baw się formą. Miksuj smaki. Galaretki Winiary. Zachwycaj na wiele sposobów.
Poczuj natychmiastowe nawilżenie włosów. Odkryj Elseve Hyaluron Plump z kwasem hialuronowym, by zapewnić 10 razy więcej nawilżenia przez 72 godziny. Best Hair Day codziennie z Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris. Jesteśmy tego warte.
Żywiec Zdrój Mocny Gaz przedstawia.
Ale upał.
Może chcesz jakiś słodki napój?
Co ty wiesz o orzeźwieniu?
Już tylko chwilę.
Spróbuj Żywiec Zdrój Mocny Gaz. Moc orzeźwienia, zero słodzenia.
Mówili, że stolarka to nie jest branża dla kobiet.
Że nie masz skali. Duże firmy cię przebiją.
Że nikt nie przyjdzie do kawiarni na przedmieściach.
A może zamiast wątpić we wszystko, będziemy się wspierać? W T-Mobile na każdym etapie rozwoju Twojej firmy znajdziesz wsparcie. Nielimitowany internet dla wszystkich pracowników, elastyczne oferty i dedykowaną obsługę. Dołączasz?
Mój kolor? Dobieram go starannie. Preference od L'Oréal Paris. Intensywny blask. Do 100% pokrycia siwych włosów i 8 tygodni bogatego koloru. Wybieram efekt jak z salonu. Wybieram Preference. Teraz w promocyjnej cenie w drogeriach Rossmann.
Czujesz się ociężały?
Czemu nie spytasz swojej wątroby? Essentiale Max przyspiesza regenerację wątroby.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Essentiale Max.
Sponsorem programu jest Sky.pl, właściciel internetowego biura podróży do rezerwacji lotów, city breaków i wakacji.
Na program zaprasza sponsor. Producent drzwi DRE.
Sponsorem programu jest firma Bielenda, producent kosmetyków z linii Bielenda Ceralipidium do odbudowy mikrobiomu i bariery hydrolipidowej cery.